Jeżeli chodzi o zastosowanie medyczne moksy, tak jak mówiłam, oczywiście nie tylko w medycynach wschodu stosowano to zioło, ale jego zastosowanie było też szeroko rozprzestrzenione w Europie. Także o ile teraz sama moksa, sam piołun oczywiście nie jest zalecany przez lekarzy w żadnej formie, być może przez niektórych, którzy zajmują się zachodnim ziołolecznictwem, poleca się picie naparów z piołunu w celach odrobaczających czy przeciwpasożytniczych, to w przeszłości w zachodnich medycznych podręcznikach znajdziemy opisy zastosowania moksy i tego, do jakich narządów, do jakich systemów ma powinowactwo. I tutaj na pierwszy plan wysuwa się żeński układ rozrodczy, czyli taki wpływ na ginekologię. I moksa była powszechnie zastosowana do wywoływania krwawienia miesiączkowego. Także dotyczyło to picia naparów, dotyczyło to okadzania i miało to spowodować i faktycznie powodowało wywołanie krwawienia w czasie, kiedy okres się spóźniał, albo na przykład jeżeli dziewczynka nie zaczynała miesiączkować we właściwym czasie, to też można było takie zabiegi się pokusić. Dlaczego to działało? Działało to dlatego, że moksa jest także ziołem poronnym, to znaczy nie wolno go stosować w ciąży. I oczywiście w przeszłości opisywano takie praktyki, gdzie w celach poronnych, w celach spowodowania poronienia podawano kobietom napar z piołunu i to wiemy, że to działało. Teraz mówimy, że jest ona przeciwwskazana do stosowania w ciąży w żadnej formie, choć oczywiście jeśli myślimy o zastosowaniu zewnętrznym, to będą takie sytuacje, kiedy korzyści będą przeważały nad ryzykiem, to znaczy jeżeli spalamy gdzieś dystalnie w okolicach dłoni, stóp czy kostek małe stożki moksy, no to oczywiście na płód, na przyszłe dziecko to w żaden sposób nie wpłynie. Drugim miejscem, do którego to zioło ma szczególne powinowactwo, jest przewód pokarmowy. Tutaj zarówno zastosowane wewnętrznie, jak i zewnętrznie, dlatego że będę Wam mówiła o technikach japońskich i faktycznie jest tam dużo punktów dedykowanych do leczenia biegunek, zaparć czy problemów z trawieniem. I oprócz tego, że bylica reguluje pracę przewodu pokarmowego, przeciwdziała powstawaniu gazów, działa żółciopędnie, to także ma silne właściwości przeciwpasożytnicze i odrobaczające, a wiemy, że ewentualna obecność pasożytów, robaków Być może teraz nie jest to coś częstego, popularnego ze względu na wysoki poziom higieny w świecie, ale w przeszłości zdecydowanie był to problem, także możemy sobie wyobrazić, że było to jedno z ważniejszych zastosowań jeszcze może kilkadziesiąt, żeby nie mówić kilkaset lat temu. Ma także działanie ściągające, wysuszające, o którym wspominałam przed chwilką, i przez to pomaga zatrzymać biegunkę, zwłaszcza że biegunka też często pojawia się przy zatruciach czy obecności pasożytów. Ponadto wykorzystujemy właściwości ogrzewające moksy, właściwości wiatropędne i smak gorzki, tym samym łagodząc dolegliwości trawienne, takie jak wzdęcia, bóle brzucha, po posiłkach, ale także między posiłkami. I co ciekawe, moksa ma też działanie uspokajające. Tutaj zarówno przyjmowana wewnętrznie, jak i sam dym moksy uspokaja, pomaga oczyścić głowę, pomaga oczyścić myśli, pomaga uspokoić zmysły, więc możemy to wykorzystywać. Natomiast podkreśla się, że w takim wypadku warto łączyć moksę także z innymi ziołami, więc gdybyśmy na przykład chcieli ją spalać i wdychać dym, żeby uspokoić siebie, pacjenta, czy okadzić dom, to możemy łączyć ją z lawendą, czy różą, czy innymi ziołami o przyjemnym, delikatnym zapachu, co też troszeczkę nam zabije nieprzyjemny zapach dymu od moksy.